You gotta be mad, oh, stone cold crazy, out of your mind. If you wanna play with me, what do you say? Or maybe just straight up ill. You gotta be crazy as fuck if you wanna play for real.
Final moments of this multi-team team deathmatch. Great vertical positioning here. Spots two players, tosses out one shock charge and a second. Can he get them both? Takes out DJVahn, smokes Macus with the double kill. Holy sh!
Witam Was bardzo serdecznie z tej strony DJVahn i zapraszam Was do krótkiego komentarza na temat trailera, traileru Call of Duty Black Ops dwa z trybu multiplayer. I chciałbym tutaj sobie pogadać o tym, co zobaczyłem, co zwróciło moją uwagę i to, co budzi moje wątpliwości. I tak, w tle będą sobie leciały obrazki, ja będę y, obrazki, screeny z y, traileru, co budzi moje spostrzeżenia i będę się odnosił do tego. Więc tak, na pierwszy rzut oka, co się rzuca pierwsze, to Tryb widzenia przez ściany, przez jakiś celownik. Wątpię, żeby to... Możliwe, że to jest jakiś perk, możliwe, że to jest jakiś celownik, coś ala... Coś ala mm, wykrywacz pulsu z Modern Warfare dwa i innych. Możliwe, że działa to na podobnej zasadzie, tylko przy przybliżaniu lunety tam się widzi z bliskiej odległości, lecz to jest bardzo duże ułatwienie dla gracza. Może to powodować bardzo dużą falę krytyki, jeśli nie będzie to dobrze zbalansowane i może wydawać się to yy, dziwne, ale to będzie kolejny krok dla cheaterów, gdyż zrobić yy, haksa pod yy, taki, takie cudo jest bardzo prosto, jeśli nie zabezpieczą odpowiednio kodu, kodu źródłowego yy, w grze twórcy gry, czyli Treyarch, i będziemy mogli się spodziewać po pierwszym dniu na stronach z cheatami coś ala W H, tylko że na całym ekranie, zamiast tego celownika będzie na całym ekranie wszystko widać z promieniu kilometra, na całej mapie będziemy widzieć wszystkich graczy, tak jak no, przez ten celownik, i to jest moja obawa, że to nie wypali i to będzie problem z tym, i mam nadzieję, że to jakoś zabezpieczą i będzie to jakoś zbalansowane. Co idzie na drugą rzecz? To jest jakiś killstreak. Tutaj rozkłada się taka, taka antena, która wydaje jakieś fale oślepiające, ogłuszające wrogów. Może i to być przydatne, może to będzie coś łatwego do zdobycia dla słabszych graczy, może się to przyda, będzie coś pomagało w grze innym graczom. O ile to nie będzie przesadzone, no tu praktycznie wszystko w tym trailerze może być przesadzone. Takie są moje odczucia. Oczywiście nie grałem w tę grę, nie oceniam, po prostu to jest tylko opinia na temat i, i moje spostrzeżenia na temat tego, co widziałem. Kolejna rzecz. Można widzieć tutaj drona zwiadowczego, który potrafi strzelać i myślę, że to będzie killstreak numer trzy, czyli od trzech zabójstw i on zastąpi R C X D, R C X D z Black Opsa i myślę, że będzie coś to w podobnym stylu, bo bardzo łatwo to zniszczyć z tego, co widzę na trailerach i nie będzie raczej problemu z tym. I dla słabszych graczy będzie to dobry killstreak i myślę, że się sprawdzi. Kolejną rzeczą to rozstawiane tarcze, które można zobaczyć. Mam nadzieję, że to też nie będzie przesadzone, gdyż rozstawiane tarcze to wiadomo, tarcze były w Modern Warfare dwa, w Modern Warfare trzy była tarcza, lecz była zbalansowana i nie dało się już tak być pro z tą tarczą, więc mam nadzieję, że to nie, też nie będzie przesadzone. Kolejną rzeczą jest dron. Taki dron z wyrzutniami rakiet. Mam nadzieję, że to też nie będzie przesadzone. Mam nadzieję, że to nie będzie zaburzać rozgrywki. No pewnie wydaje mi się, że to będzie gdzieś w tych wyższych killstreakach, tych za dziesięć czy za ileś i mam nadzieję, że będzie to zbalansowane i nie będzie robić takich dużych szkód i będzie to łatwo zniszczyć, bo jeśli będzie można tym jeździć przez pół meczu i rozwalać wszystkich graczy, no to będzie yy, lipa, no lipa. No i oczywiście jakiś Tomahawk się pojawił, bardzo podobny z e, Tomahawk z Assassin's Creed'a, tak, tak e, nadmienię sobie, który z nowego Assassin's Creed'a. Więc znowu fani yy, rzucania Tomahawka przez całą mapę będą się cieszyć. Co wpadło, co zarzuciło mi się kolej, kolejna rzecz w oczy, to snajperka bez żadnego celownika, czyli bez żadnego celownika z powiększeniem. Yy, To może być bardzo, bardzo duże ułatwienie i zarazem może to też być źle zbalansowane, gdyż jak można widzieć na trailerze, jeden strzał koleś pada i jeśli ktoś dobrze, dobrze umie celować, ma dobry ping, na jednego strzała będzie zabijał wszystkich, więc, więc no snajperka do raszowania, do kompletnego raszowania, bo przecież bez celownika nawet nie trzeba przymierzać, jebnął skop, kurwa, jeden strzał i tyle, więc liczę na to, że też to będzie zbalansowane i to nie będzie problem z tym. Kolejną rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, no to um, jakiś shotgun M dwanaście jeden G czy coś w tym stylu. Um, mam nadzieję, że to też nie będzie przerąbanym, przerąbaną bronią, bo to strzela szybciej niż A dwanaście z Modern Warfare dwa i też wyrządza duże szkody. Ma bardzo duży magazynek i mam nadzieję, że nie będzie powtórki z Modern Warfare dwa i A A dwanaście z powiększonymi magazynkami, padlinożercą i, i pełną pizdą przez całą mapę z tą bronią. I oby no nie, nie było problemu z nią, no, bo póki co ja sobie narzekam, a tu praktycznie wszystko, co pojawia się w tym trailerze, może być przesadzone, co um, niedobrze świadczy. Przynajmniej to, to jest moje odczucie, może jest wasze inne odczucie, ale moje jest takie. Mm, tu widzimy jakiś taki samolocik, który spada, jakaś rakieta. No, no nie wgłębiam się w to, bo nie znam się na jakiejś artylerii, ale podobne to jest do Predatora, więc myślę, że to zastąpi Predatora, Predator Missile i będzie coś to w stylu tym, coś w takim stylu, no. I do tego nie mam żadnych, żadnych y, spostrzeżeń, bo raczej to nie będzie przesadzone i będzie ok.
No więc ludzie, liczę, że coś z tego będzie dobrego, że, że nie będzie jakichś zaniedbań ze strony Treyarchu, Treyarchu, Treyarcha, no mniejsza, i wszystko będzie zbalansowane i będzie się dało jakoś grać. Póki co widzę, że ludziom się to podoba na krótką metę, ale bardzo to jest futurystyczne i no ale czego można było się spodziewać, no singiel jest w przyszłości, więc multi też będzie w przyszłości i będą zabawki z przyszłości, no i nic na to się nie poradzi, więc liczę na to, że wszystko będzie grało, ca- będzie cacy i będzie można się zagrywać bez problemu. Czekam na kolejny trailer. Mam nadzieję, że podobał wam się ten krótki komentarz do tego traileru. Nie chciałem się bardziej zagłębiać, bo to co widać, to widać, a to co mi się nie podobało, to co mi, to co zwróciło mi uwagę taką szczególną, to, to wymieniłem i myślę, że na tyle dzisiaj, na tyle będzie dzisiaj wystarczająco. Dzięki wam. Komentujcie, lajkujcie. Na razie.